Cześć! Witajcie w moim świecie, świecie ciekawostek numizmatycznych, gdzie metal opowiada historię, a każda rysa i wgłębienie może być ciekawostką. Numizmatyczni odkrywcy. Dziś w dłoni trzymamy pozornie zwykłą monetę, a jednak pełną znaczeń. Szwajcarskie 1/2 franka z 1991 roku. W ciągu kilku minut pokażę, jak ten drobiazg łączy sztukę, historię i stabilność waluty, która od dekad uchodzi za bezpieczną przystań. Będzie krótko, konkretnie i z pasją. Od podstawowych danych, przez detale projektu Helvetii i wieńca dębowego, po ciekawostki o roli franka w budowaniu zaufania. Zajrzymy też do mennicy w Bernie, sprawdzimy znaczenie liter B, a na koniec zaproszę Was do podzielenia się opinią. Zaczynajmy wspólną podróż. To moneta obiegowa Konfederacji Szwajcarskiej, okres od 1968 roku do 2025 roku. Katalogowo KM23A. Nominał pół franka szwajcarskiego w walucie CHF. Rok emisji 1991 rok. Mennica Berno, znak B. Nakład wyniósł 10 036 000 sztuk, więc egzemplarze są częste, ale każdy zachował tę samą, klasyczną tożsamość. W obiegu moneta funkcjonowała codziennie. Dla kolekcjonera jest dokumentem ciągłości państwa i projektu. Układ awers, rewers nieodwrócony sprzyja czytelności, a spójna typografia ułatwia identyfikację. W katalogach znajdziesz ją wśród drobnych nominałów, idealną do budowy bazowej kolekcji Szwajcarii. Parametry. Stop to miedzionikiel, waga 2,2 grama, średnica 18 mm, grubość 1,25 mm. Kształt okrągły. Układ awers, rewers nieodwrócony, a brzeg ząbkowany. Ten zestaw liczb brzmi sucho, lecz w praktyce przekłada się na wygodę noszenia i trwałość w obiegu. Krążek jest kompaktowy, odporny na ścieranie, a wyraźna krawędź ułatwia szybkie rozpoznanie nominału dotykiem i wzrokiem. Właśnie takie ergonomiczne parametry sprawiają, że moneta dobrze znosi dekady obiegu i przechowywania. Ząbkowany brzeg zmniejsza poślizg przy manipulacji i ułatwia układanie w stos, a niewielka grubość sprawia, że 1/2 franka mieści się w kapslach kolekcjonerskich. Na awersie widzimy Helvetię, klasyczną personifikację Szwajcarii, według projektu Antoine'a Bovy'ego, z legendą Helvetia i sygnaturą A. Bovy i NCT. Otacza ją pierścień gwiazd symbolizujących kanteni. Postawa jest dostojna, spokojna, ponadczasowa. Rewers zaprojektował AlbertWalch. W centrum nominał 1/2 franka i rok 1991, a wokół elegancki wieniec z liści dębu, obraz siły, trwałości i związku z naturą.
Relief jest czysty, rytm liści nadaje kompozycji harmonijny, klasyczny oddech, a proporcje liter i cyfr zapewniają świetną czytelność nawet po latach obiegu. To podręcznikowy przykład szwajcarskiego wzornictwa. Skromnie, funkcjonalnie, pięknie. Dlaczego to ważne? Bo Szwajcaria w 1991 roku pielęgnowała obraz państwa stabilnego i neutralnego. Frank od lat uchodził za bezpieczną przystań, a ikonografia wywiedziona z XIX wieku przetrwała niemal bez zmian. Taka konsekwencja wzmacnia rozpoznawalność waluty. Dziś rozpoznasz Helvetię tak samo jak dekady temu. Ciekawostka. Mimo sporego nakładu wiele egzemplarzy wciąż zachowuje atrakcyjny detal, co pokazuje jakość bicia i odporność miedzioniklu na codzienne użytkowanie. Stan obiegowa, używana często oznacza jedynie miękkie, naturalne ślady czasu, które dodają monetom autentycznego charakteru. Znak mennicy B przypomina o Bernie, sercu produkcji, które od pokoleń dostarcza monety do obiegu. A teraz pytanie do Ciebie. Co w tej monecie cenisz bardziej, utrwalony przez pokolenia projekt i jego symbolikę Helvetii oraz dębowego wieńca, czy może czysto kolekcjonerskie parametry, takie jak stan zachowania, mennicze szczegóły i rocznik 1991 rok? Podziel się opinią w komentarzu, a jeśli masz własny egzemplarz, napisz, jak wygląda detal na Twojej sztuce i czy widać znak mennicy B. Czy design wygrywa z pragmatyką, czy odwrotnie? Dziękuję za wspólną podróż po franku z 1991 roku. Jeśli lubisz połączenie danych technicznych, historii i symboli, zostań z nami na dłużej. Subskrybuj, zostaw łapkę w górę i włącz powiadomienia. W kolejnych odcinkach zajrzymy do Monet, które na pierwszy rzut oka wydają się skromne, ale pod lupą odkrywają mistrzostwo projektantów i opowieści o swoich epokach. Zajrzyj też do naszej playlisty i wersji podcastowych. Słuchaj w drodze, w domu i w gablocie z kolekcją. Twój komentarz napędza algorytm i pomaga nam docierać do kolejnych pasjonatów. Do zobaczenia!